Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram.
Hello.
Dzień dobry. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje?
Let's go.
Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? Tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałaś, że mnie pokonasz?
Wow. <laughs>
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować.
Okay.
Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami?
Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać. Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł?
Cool.
Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? Tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. To dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie 100 razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty CD. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele?
Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie! Jak to możliwe? Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jak ich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. I jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra. Gdzie my jesteśmy? Gra się zaczyna. O nie, nie jesteśmy gotowi. Włączam czujniki ruchu.
No, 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 please!
Najważniejsze to się nie ruszać i nie oddychać. Boję się, chcę do mamy. Czujniki ruchu są włączone. Tom, ostrożniej! Przepraszam, po prostu uznałem, że lepiej powoli zmierzać do celu. Ja mam inne przemyślenia na ten temat. Najlepiej zlikwidować konkurencję. Co ty zrobiłeś? Włączam czujniki ruchu. Rozpoczyna się skanowanie. Boże, jak chce mi się kichać. Nic na to nie poradzę. O nie, tylko nie to! Zlokalizowano ruch. Nie, proszę! To było przez przypadek! Zostałem wrobiony. Andy, to wszystko twoja wina!
Czujniki ruchu są wyłączone. Wygląda na to, że Tom mówił prawdę. Andy go wrobił. Cóż, będzie musiał za to odpowiedzieć. Przepraszam, Andy, ale twoje sznurówki podsunęły mi pomysł. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzisz. O nie, zaraz upadnę! Pomocy! Czujniki ruchu są włączone. Tylko nie to, nie teraz! Wykryto ruch. Gracz został wyłączony z gry. Nie, daj mi jeszcze jedną szansę. Mogę wygrać. Nie! Chyba już niczego nie naprawię. Czujniki ruchu są wyłączone. Wspaniale, zrobiłam to. Jestem już w kolejnej rundzie. Świetnie, i my też. Czujniki ruchu są włączone. Niczego nie wykryto. Przechodzimy na kolejny poziom. Ciekawe, co tym razem musimy zrobić?
What?
Na razie niczego nie rozumiem. Wow, te ciasteczka są takie słodkie, podoba mi się. Nie trzeba ich jeść, trzeba z nich wyciąć odpowiedni kształt. A czas ucieka. Nawet nie próbujcie mnie pokonać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Jestem pewna, że dam radę. Przy okazji mam pomysł. Kurczę, jakoś słabo się czuję. Straciłam równowagę. Przepraszam. O nie, moje ciastko się złamało. Mamy pierwszego kandydata do odpadnięcia. Proszę, dajcie mi jeszcze jedną szansę. To niemożliwe, takie są zasady. Pożegnaj się. I po wszystkim twoja gra skończona. Nie trzeba było mi grozić. Zostało już niewiele czasu, trzeba się pospieszyć. Prawie mi się udało. Mam zamiar wypróbować metodę Barbie. O nie, to był zły pomysł. Może nikt nie zauważy, że mój herbatnik się złamał. Wydaje mi się, że mamy drugiego przegranego. Przestań się ukrywać, to oczywiste, że nie dam się nabrać. Pokaż swoje ciastko. Ciastko? Jeszcze nie wykonałam zadania, pokażę później. Już przegrałaś, ciastko jest połamane. Nie ma sensu kontynuować. Nie, no pozwól mi iść dalej. To był mały wypadek. To jest takie straszne, wszyscy wisimy na włosku. Już prawie mam, nie mogę się zatrzymać. Zrobiłam to! Super! Zobacz, już wykonałyśmy zadanie. Ja też to zrobię. Nie zostało mi wiele. Zostało kilka sekund. Trzeba się pospieszyć. No dalej, dalej. Prawie wycięłam trójkąt. 3, 2, 1, stop! Zrobiłam to. Idę dalej. Spójrz się na ten idealny kształt. No gratulacje, świetnie sobie poradziłaś.
Aż strach sobie wyobrazić, co będzie dalej. Wow, jak dużo hot dogów, podoba mi się. Sprawdźmy, czy potraficie zjeść swoje porcje w 3 minuty. Poddajcie się od razu, i tak będę pierwsza. Mam doskonały apetyt. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Mamy dla ciebie jedną małą niespodziankę. Zobaczymy, jak bardzo lubisz ostre. Nalej jej więcej, Barbie. Na pewno nie może zjeść tych hot dogów. Zostało mi już tylko troszkę. To jeszcze nic nie znaczy. Dlaczego tu się zrobiło tak gorąco? Ja płonę, pomocy! Wow, co za płomienie! Z łatwością można by na nich podpiec nasze jedzenie. Nie poszło to zgodnie z planem. Chciałam ciepłe hot dogi, a dostałam węgielki. Jak ja mam to teraz jeść? Pomocy, dajcie mi trochę wody szybko! Mam tu przecież butelkę. O mój Boże, co za ulga. Od razu czuję się o wiele lepiej. Suzy, wyglądasz teraz jak nadęty balon. Wielkie mi rzeczy, ale doskonale się bawię. Nie szturchaj mnie! Co ty zrobiłaś? Cała woda wypłynie z powrotem. Ej, nie we mnie! Będę cała mokra. Przepraszam, ale to twoja wina. Jak tu zimno, muszę się natychmiast wysuszyć. Jaki silny strumień powietrza. Prawie mnie stąd wywiało. Dobra, dość tych głupot. Zjadaj swoje węgielki. Dlaczego mi o tym przypomniałaś? No nie chcę. Dobra, wezmę się w garść i to zrobię. Fu, obrzydza mnie nawet patrzenie na to. Na pewno jest to bardzo niesmaczne. O, jedzenie hot dogów jest o wiele przyjemniejsze. Czas przerwać tę sielankę. Wyrzucę jednego hot doga, żeby Polly nie mogła go zobaczyć. O, Barbie zjadła wszystkie węgielki. Kurczę, ona też przejdzie do następnej rundy. Czas minął. Trzeba sprawdzić wasze wyniki. Widzę, że nie ma nic na stole. Myślę, że trzeba sprawdzić też podłogę. No to niezły pomysł. Co ja widzę? Hot dog, który należy do Polly. Ale to nie było na moim talerzu, przysięgam. Zjadłam wszystko do ostatniego okruszka. To już nie ma znaczenia. Ważne, że przegrałaś. Ale to niesprawiedliwe. Nadchodzi chwila prawdy. Spójrz, to chyba konsola do gier. Tak jest. Trzeba będzie ją narysować. To super, poradzę sobie.
Rysujesz jak kura pazurem. Moja praca będzie zdecydowanie lepsza. Jest już szkic, niewiele zostało. Kurczę, nie doceniłam Barbie. Świetnie jej wychodzi. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, mam kolejny chytry plan. No uważaj, Barbie, niedługo nie będziesz miała czym malować. Zobaczymy, jak sobie poradzisz bez pędzla. Voila! Nie ma. Dobra robota. Z czego się tak śmiejesz, Suzy? O nie, zepsułaś mój pędzelek! Tak jest. Możesz więc już teraz przyznać się do porażki. Nie ma mowy, nie zamierzam się poddawać. Na pewno jest na to sposób. Spróbuję malować drugą stroną pędzla. To działa! I wygląda całkiem nieźle. No nie wierzę, znowu jej się udało. Oddaj mi to. Zniszczę twój pędzelek. Teraz na pewno nie da się go naprawić. To nie fair! Nie grasz według zasad. No to ja też to zrobię. Obleję twój rysunek czarną farbą. Nie rób tego, zepsujesz go. To prawda, dokładnie tego chcę. Wasz czas się kończy, zatrzymujemy się. Oto moja praca, czyż nie jest piękna? A ja nie mam się czym chwalić. Barbie zniszczyła mój rysunek. Jednoznaczna porażka, no przepraszam. Jak mogłaś, Barbie? Myślałam, że jesteś moją koleżanką. Ale sama się o to prosiłaś. Hurra, zwycięstwo jest moje, udało mi się. Ta konsola do gier wędruje do ciebie. Ekstra! Nie na darmo tak się starałam w tym challenge'u. Gra była tego warta. Jestem taka szczęśliwa. No dalej, dalej, już niedużo zostało do wygranej. Jesteś całkiem niezły, brawo! Ty też grasz świetnie. Przybij piątkę, kolego. Co chce mój ulubiony wnuk? Frytki! Świetnie, zamierzam zrobić najpyszniejsze frytki. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Teraz pokroję ziemniaki i je usmażę. Babciu, to nie wygląda jak frytki. To nawet lepiej, bo ja wygram tę rundę. Najpierw obiorę ziemniaki. Ojej, średnio mi to wyszło nożem. Potrzebuję specjalnej obieraczki. Teraz powinno mi się udać. Amatorzy! Tak się kroi ziemniaki. Raz, dwa i gotowe.
I nikt nie robi frytek na patelni. Do tego służy frytownica. Wrzucamy ziemniaki i smażymy je na oleju. Tylko spójrzcie na tę złotą skórkę. Wspaniale! A gdzie są moje ziemniaki? Czy ja wszystkie pokroiłam? Co teraz robić? Nie martw się, kochanie. Co to za frytki bez sosu? Ketchup nie jest dla mnie, jestem przecież szefową kuchni. A wszyscy najlepsi szefowie kuchni na świecie robią własny sos pomidorowy. No i proszę, arcydzieło. Idealne frytki. Wszyscy już usmażyli ziemniaki, a ja mam tylko obierki. Co robić? Wiem. Po co się męczyć, skoro można zamówić dostawę? A oto i frytki.
Oh.
Domowe ziemniaczki. Frytki od szefowej kuchni. Wow, ile pyszności! No, oprócz tego. A te frytki wyglądają przepysznie. Spróbuję. Ojej, jakie ostre! Nie chcę ostrego. A co my tu mamy? Pyszne. Podobają mi się te frytki. Hurra, wygrałam! Co teraz gotujemy? Chcę jajka. Łatwizna. Każde danie powinno być przyrządzane z miłością. Dlatego moje jajka będą w kształcie serca. Trzeba usmażyć kiełbasę, a potem rozbić jajka. Wyszło świetnie. Im wyższa temperatura, tym szybciej się smaży, prawda? Ustawię kuchenkę na maksimum. A teraz jajka. Ojej, skorupka wpadła. Może nikt nie zauważy. Będzie smaczniejsze. Nie, jednak nadal widzę te skorupki. Będę musiała coś wymyślić. Wymieszam to. Ojej, kochanie, coś ci nie wyszło. Dodam mleka. Teraz na pewno niczego nie będzie widać. Patrzcie i uczcie się. Tak gotują prawdziwi szefowie kuchni. Precz z patelnią, będziemy potrzebować tostera. Pokroję cebulę i czosnek. Potem awokado. Wymieszam to wszystko razem. Świetnie. Teraz będę używać blendera.
Wyszła wspaniała mieszanka. Muszę tylko posmarować nią tosty. Właśnie tak. A teraz czas na jajka. Jedno w zupełności wystarczy. Rozbijam je do miski i wstawiam miskę na patelnię z wrzącą wodą. Patrzcie, jakie cudowne jajko zrobiłam. Pozostaje tylko to ładnie podać. To niesamowite. I ostatnie dekoracje. Proszę bardzo, idealnie. Wow, wyszło naprawdę fajnie. Ja też muszę ozdobić moje danie. Ketchup i musztarda wystarczą. Kochanie, jesteś pewna? Gotowe. Zobaczmy, co my tu mamy. To nie wygląda dobrze. Wow, serduszko. Babciu, te jajka na pewno są twoje. Nie potrzebuję widelca. Chcę to jeść rękami. Pyszne. A to co? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Dosyć dziwnie. Zdecydowanie babcia wygrywa. O, jestem taka szczęśliwa. Co robimy tym razem? Pizzę! Pizzę? To skomplikowane. Jak się ją w ogóle robi? Wydaje mi się, że trzeba zagnieść ciasto. O, to działa. Albo nie do końca. Fu! Dlaczego jest takie lepkie? Mam pomysł. Weź moje ciasto, kochanie. Dziękuję, babciu. Ale co z tobą? Oj, rzeczywiście, nie szkodzi. Zrobię nowe ciasto. Wystarczy, że wymieszam kilka składników. A ciasto wyleję na gorącą patelnię. Wyjdzie z tego świetny spód do pizzy. Następnie naleję keczupu i dodam zdrowych warzyw. I trochę sera. No, pozostało tylko czekać. Kto robi taką pizzę? Do spodu potrzebna jest specjalna mąka kukurydziana. Wiedzą o tym tylko tacy profesjonaliści jak ja. Zagniatamy ciasto. Teraz musimy uformować spód. Aby to zrobić, ciasto musi troszeczkę polatać. Właśnie w ten sposób. Wow, ja też chcę tak zrobić. No dalej, leć. Ups, spadło. Teraz wszystko jest brudne. Jak to naprawić? Wiem, mały kamuflaż nie zaszkodzi. Okej. Trochę keczupu, oliwki, papryka i kiełbasa. Można też to zwinąć.
I nieco spłaszczyć. To okropne! Żałuję, że to widziałam. Nie potrzebujemy warzyw. Passata pomidorowa, pepperoni i ser. Nic więcej. A teraz włożę pizzę do mikrofalówki. Niech się upiecze. To będzie niewiarygodnie pyszne. Mikrofalówka? Nie, toster mi wystarczy. Muszę to tylko do niego wepchać. No nie wyszło tak, jak się spodziewałam. A mnie wyszło świetnie. Nie mogło być inaczej. Oto moja pizza. A oto moja. No i moje arcydzieło. No to spróbujmy. Chyba ktoś chciał mnie otruć. To straszne. A to wygląda nieźle. Spróbuję. Smakuje mi. Wow, ta pizza jest idealna. I do tego najsmaczniejsza. No kto inny mógł wygrać, jeśli nie ja? Co tym razem? Chcę naleśniki. Jestem mistrzem naleśników. Łatwizna, podkręcę ogień. Świetnie, teraz powoli wleję ciasto. Bardzo ważne jest, aby przewrócić naleśnik w odpowiednim czasie. Nie rozumiem, po co robić mnóstwo małych naleśników? Można zrobić jeden duży. Poza tym zwykły naleśnik jest nudny. A z żelkami to będzie odlot. Oj, żelki się rozpuściły. Kto by pomyślał? Dobra, zrobię jeszcze jednego naleśnika. Tym razem z M&M'sami. I jeszcze jednego z kolorową posypką. A ja do naleśników dodam syrop klonowy. Nieźle im idzie. Dobra, nie mogę pozostać w tyle. Jeśli dodam do ciasta nutellę, to zrobi się czekoladowe. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać. A do środka włożę kawałek czekolady. Wspaniale. Owoców użyję do dekoracji naleśników. A wierzch poleję syropem truskawkowym. Wygląda wspaniale. Idealnie. Gotowe! Piekłam z miłością. Najlepsze naleśniki na świecie. Moje spodobają ci się najbardziej. No, za chwilę się przekonamy.
Fuj, to jest niejadalne. A naleśniki babci? Mmm, pyszne. A co zrobiła szefowa kuchni? Mmm, świetne. No ale wygrywa babcia. Hurra!